Dobra, witam wszystkich, tu Hikomikos. Czwarta runda. Ja już myślałem, że przegrałem w ogóle, a ja tylko jedną grę przegrałem. To nie jest tak źle. I moim następnym przeciwnikiem jest... Zaraz, bo to mi uciekło. Hmm. Runda czwarta. Ostatnia runda. Dwie wygrane, jedna przegrana u mnie. Z przeciwnikiem, który ma trzy wygrane. Uuu. Zaraz. Jaki on miał nick? Wysłał mi zaproszenie? Nie wysłał. Um... Jak się on nazywał? Kurde. Napiszę do niego na Facebooku. BetonBeton. Dobra, dodamy go. Musi zaakceptować mnie. Mamy tutaj prezentację Generation, nowego anime, króciutkich mini scenek z gier. <laughs> Jak ja mówię, słowo po słowie. Okej. Versus standard. Okej. Wyszukiwanie przeciwnika i przygotujmy się na przegraną, ponieważ nie wiem, <laughs> będzie mi ciężko go pokonać. Talia ciemności. Czym grasz, kolego? Nie mów, że Yveltalami. <laughs> Rzucam monetą. Może Tails, może Tails i Tails. Zaczynam jako pierwszy, bo chcę. Tak. Och, i super. Yveltal w pierwszej turze. O, jeszcze jakiegoś ma Pokemona na ławce. Jeszcze jakiegoś Pokemona może na ławkę wystawić?
Dobra, ja jestem ogarnięty na jutro, przynajmniej w większości. To jest mój jedyny album, który zabieram, bo po prostu uznałem, że nie będę dźwigał ciężkiego plecaka z wielkim albumem, bo to by było. I powiedzcie mi, co robi ten Mew, bo ja o nim słyszałem. Ma ability Memories of Dawn. Ten Pokémon może używać ataków dowolnego z podstawowych Pokémonów w grze, ale nadal potrzebuje energii, aby wykonać ten atak. Kolejna to Encounter. Wyszukaj w talii Pokemona, pokaż go. Aha, czyli tak to działa. To ja zrobię tak, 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 tak. Tak. I na razie koniec, bo w pierwszej rundzie nie możemy zaatakować ani... Nie możemy zaatakować po prostu. Stadium. Nie wiem też, co on robi. Ojejku. Wiesz? Co on tu robi? Ultra Ball, dobra. Ja nie mogę mieć więcej niż trzy Pokemony na ławce. A u niego obrażenia zadawane przez roślinę, ogień i wodę są zredukowane o dwadzieścia. I jeszcze Ena mi dowalił. Nie będę mógł użyć Energy Retrievala, którego planowałem, aby sobie dobrać energię, ale dzięki temu zdobyłem Double Colorless Energy do Yveltala. Nie za ciekawie. Bardzo nie za ciekawie. A jak to jest z, z tym Mew? Że Mew potrzebuje nadal tych energii, aby zaatakować? Czy po prostu ten, no... Mm. Nie wiem, jak to powiedzieć. Czy po prostu są Pokémon na ławce? Mm. A ja mu jeszcze tego Garbodora dobiję. A co robi ten Yveltal, bo też nie wiem. Jeśli on jest aktywnym, każdy a, dołączony przedmiot do Pokemona nie daje efektu. Dobra. Czyli już wiemy, co się dzieje. Melisa mi się skończyła?
Jeszcze tu mi trochę zostało. Naładował Yveltala. Ja nie mam niestety... O! Ciekawe posunięcie. Czy mnie znokautuje? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, szesnaście. Jeszcze raz dwa, cztery, sześć, osiem, dwanaście. A nie, użył tego ataku, co sobie przeniesie energię na jednego z Pokemonów na ławce. Wiedziałem, że to będzie debelka. Ja zrobię tak. Jeszcze, jeszcze dobiorę te dwie. I teraz za ile? Poczekajcie. Zadaję za sześćdziesiąt jednemu Pokemonowi na ławce. Jeśli jest E X-em, czyli może mi załatwić każdego tym Yveltalem. To jest też dobra broń. Um. <clears throat> Właśnie, on ma pewnie Max Potion. Gdzieś w zanadrzu albo coś, nie wiem. Tak mi się wydaje. Um. Druga energia. I Enam. Dobiorę pięć kart, bo mam pięć na, na nagród. On dobiera sześć. Czyli ma większe pole do popisu. Ja mam za to Sycamora. O nie, ten Pokémon mnie dobił. I, je, i jego też dobiło? To było zaskakujące. I teraz, co ja mam zrobić? Czy tego, czy tego? Oczywiście tego.
Za dużo ma kart na ręce. A ja mam teraz za małe pole do popisu. Kiepściutko, kiepściutko. Teraz on może doładować sobie właśnie tego na ławce, żebym miał już przygotowanego. Właściwie już jest cały gotowy. Ile on ma jeszcze? dziesięć? No ja nie mogę. Coś dobrego proszę. Fisher. Cztery energie z discarda, ale zwykłe, tak? Zwykłe. E, może tym sobie... Oj, zakręcił trochę. Będzie atakował mi na ławce. A, to jędza. I jeszcze setup Shayminem. Dobrał sobie karty do ręki. Uuu. Uhuhu. O panie. Jesteś przygotowany. A co robi Ninja Boy? Bo ja nie wiem. Wybierz jednego Pokemona podstawowego w grze wyszukaj talię. A, i zamień tego Pokemona. Co? To ja nie doczytałem. On atakuje po sześćdziesiąt w aktywnego i w Pokemona na ławce. O ja. A co robi ten? <laughs> Ja w następnej kolejce ginę. Zaraz. Co ja robię? Jestem w czarnej energii.
trzydzieści osiem kart w talii. Ma trzydzieści. Zaraz, no, no nie mogę zebrać myśli. On mi tego pokona, to ja muszę naładować sobie tego. Wyłowię co mogę. Tak jest bezsensowny ten, ten supporter nieprzydatny mi jest w ogóle. Pff. Lipa. Lipa z mojej strony. O, jeszcze tego Yveltala sobie naładuję i już po mnie. Tyle, że ja jeszcze raz muszę mu się dać. O ja. No i dam mu się, no co? Ale on mnie i tak dobije czymkolwiek w następnej kolejce, więc i tak przegrałem. Ach. Taki ustawiony już jest, dobrze. No i, te, no i teraz w następnej kolejce dobierze kolejne um, dwie nagrody. Ja mu nic nie zrobię, bo mam tylko dwie energie. Co mogę mieć? No co mogę mieć? Na pewno Center Lady nie będę miał. <laughs> Super. Koniec. Przegrałem. Dziękuję za grę. Bardzo fajne ma te Yveltale. Ja nawet nie wiedziałem, że one tak potrafią atakować. To jest dobra karta. Okej. Czyli jak mój plan wygląda? I to już jest ostatnia runda była? Czwarta. Ym... Dwie wygrane, dwie przegrane. Dobrze jest. Pół na pół.
Trzeba się z tego cieszyć. Jutro ten turniej pre-release. W sumie powinienem już iść spać, ale dopiero teraz pójdę. Muszę wstać na pociąg, bo nie chcę się spóźnić. A najlepsi gracze, właściwie nie najlepsi, bo po prostu losowo gracze otrzymują karty promo. Nie wiem, czy mogę wam je jakoś pokazać. Chciałbym, dlatego zrobię coś takiego. Klik, zapisz obraz jako, a promki, promi i dodaj obraz. Wrzucę wam te promki, żebyście mogli zobaczyć. Ja po prostu chcę dostać tego Charizarda. Byłoby genialnie. Chociaż wiem, że to po prostu będzie mało prawdopodobne, bo one są jakoś pakowane chyba w tych zestawach startowych. Jak będzie Charizard, to wow, chyba krzyknę na całą salę, hurra! Chociaż powinienem co innego krzyknąć. Dobra, przygotowany na jutro. Mam nadzieję, że się nie spóźnię na pociąg. Będzie relacja nie, niedługo. Do zobaczenia. Jutro, czyli dwudziesty drugi. Właściwie to już dzisiaj, bo dzisiaj już jest późno. To znaczy w Polsce już jest dwudziesty drugi, tutaj jest jeszcze dwudziesty pierwszy. Dobranoc, na razie, cześć.